Czy zauważyłeś kiedyś, jak lot ptaka zdaje się skrywać tajemnice? Jakby wiedziały coś, czego my, związani z ziemią, wciąż próbujemy zrozumieć. Ptaki od zawsze były czymś więcej niż tylko mieszkańcami nieba, są posłańcami, symbolami wolności i znakami czegoś większego. Ale co te skrzydlate istoty mogą nas nauczyć o duchowości? Jaką boską wiadomość mogą kryć w każdym swoim zaśpiewie czy machnięciu skrzydeł? W każdej epoce, kulturze i wierzeniu ptaki nosiły głębokie znaczenia. W Biblii są symbolami nadziei i boskiej opatrzności. W dawnych tradycjach duchowymi przewodnikami. A dla tych, którzy kontemplują tajemnice życia, przypominają o czymś fundamentalnym, o poszukiwaniu więzi z nieskończonością. Dziś przyjrzymy się duchowym tajemnicom ptaków, ich ukrytym znaczeniom, przesłaniom i temu, co mogą nam powiedzieć o nas samych. Ale zanim przejdziemy dalej, mam pytanie, jaki ptak najbardziej Cię fascynuje i dlaczego? Podziel się tym w komentarzach, być może kryje się w nim również wyjątkowe duchowe znaczenie, które odkryjemy w jednym z kolejnych odcinków. Jeśli fascynuje Cię mistyczna i duchowa strona życia, polub ten film i zasubskrybuj nasz kanał. Tutaj zawsze staramy się odkrywać najgłębsze sekrety łączące naturę, wiarę i naszą duszę. Weź teraz głęboki oddech, otwórz swój umysł i chodź ze mną odkrywać tajemnice, które ptaki mają nam do przekazania. Od najdawniejszych czasów ptaki postrzegano jako boskich posłańców, łączących ziemię z niebem. W Biblii pojawiają się w kluczowych momentach jako symbole nadziei i odnowy. Pamiętasz historię Noego? Po wielkim potopie to gołębica przyniosła gałązkę oliwną, oznajmiając, że wody opadły i życie może zacząć się na nowo. Od tamtej pory gołębica stała się symbolem pokoju i boskiej obietnicy nowych początków. Ptaki mają także szczególne znaczenie w życiu świętych. Święty Franciszek z Asyżu, patron zwierząt, słynął ze swojej niezwykłej więzi z każdym stworzeniem, a zwłaszcza z ptakami. Mówi się, że nazywał je skrzydlatymi braćmi i że nawet te najbardziej płochliwe zbliżały się, by słuchać jego kazań. Dla niego lot ptaków był odzwierciedleniem wolności, jaką dusze znajdują w oddaniu się Bogu. Orzeł w wielu kulturach uchodzi za ptaka najbliższego Bogu. Jego majestatyczny lot w przestworza przypomina nam o naszym powołaniu do przekraczania ziemskich trudności i sięgania po to, co wykracza poza nie. Uczy nas, że tak jak jego skrzydła unoszą go ponad burzę, tak i my możemy pokonać życiowe trudności dzięki sile i wierze.
A sowa? Ach, sowa strzeże tajemnic nocy. W kulturach, takich jak rdzenni mieszkańcy Ameryki, postrzegana jest jako duchowy przewodnik, strażniczka ukrytej wiedzy. Jej przenikliwe i nieruchome spojrzenie zaprasza nas do refleksji nad tym, czego nie dostrzegamy, nad tajemnicami, które kryją się w ciemności i które można odkryć jedynie dzięki odwadze i introspekcji. Z drugiej strony koliber przemawia do nas o radości i lekkości. Jego nieustanny ruch, unoszenie się między kwiatami, przypomina nam o znaczeniu dostrzegania piękna w drobnych rzeczach i życia chwilą z wdzięcznością. Być może największą duchową lekcją, jaką te małe ptaki mogą nam przekazać, jest to, nawet w prostocie kryje się głęboka więź z boskością. Jezus wzywa nas w Ewangelii Mateusza godzina 6:26, byśmy przyjrzeli się ptakom niebieskim. Nie sieją, nie żną i nie zbierają do spichlerzy, a jednak nasz Ojciec Niebieski je karmi. Ten fragment przypomina nam o zaufaniu do boskiej opatrzności, o tym, że nigdy nie jesteśmy sami i że tak jak ptaki są otaczane opieką, tak samo i my jesteśmy wspierani przez większą miłość. Ale co te lekcje znaczą dla nas w codziennym życiu? Zapraszam Cię dalej, byśmy wspólnie odkryli, jak te duchowe przesłania można zastosować w naszej nowoczesnej rzeczywistości. Orzeł oferuje jedną z najpiękniejszych i najgłębszych metafor życia duchowego. Kiedy nadciągają wiatry przeciwności, większość zwierząt szuka schronienia, ukrywając się, aż burza przeminie. Ale orzeł robi coś niezwykłego, nie tylko stawia czoła wiatrom, ale wykorzystuje je na swoją korzyść. Rozkłada skrzydła i daje się unosić wznoszącym prądom powietrza, osiągając wysokości niemożliwe do zdobycia w spokojnych czasach. Trudności, z jakimi stykamy się w życiu, straty, emocjonalne wyzwania czy duchowe niepewności często wydają się nie do zniesienia, jak wichury próbujące nas powalić. Ale lekcja od orła jest jasna, te burze mogą być zaproszeniem do wzrostu. Tak jak wiatr, który go unosi, problemy nie przychodzą po to, by nas zniszczyć, lecz by nas wynieść wyżej. Dają nam szansę na rozwinięcie siły, cierpliwości i wiary. Pomyśl o historii Hioba z Biblii. Stracił wszystko: rodzinę, zdrowie, majątek. Dla wielu te wichry byłyby destrukcyjne, ale Hiob pozostał niezłomny w swojej wierze. Nie tylko przezwyciężył trudności, ale stał się wiecznym przykładem cierpliwości i zaufania Bogu. Jak orzeł wykorzystał siłę wiatru, by zbliżyć się do boskości.
W naszej duchowej podróży przeciwne wiatry mogą przybierać formę wątpliwości, lęków czy trudnych okoliczności. Czasami czujemy, że jesteśmy wystawiani na próbę, jakby życie chciało nas powalić. Ale podobnie jak orzeł, jesteśmy wezwani, by rozłożyć swoje skrzydła, swoje przekonania, swoją wiarę i pozwolić, by to, co wydaje się przeszkodą, stało się impulsem. Czy potrafimy zaufać wystarczająco boskiemu planowi, by uwierzyć, że każda burza prowadzi nas do większego celu? Jeszcze bardziej fascynujący jest proces odnowy orła. W pewnym momencie swojego życia staje przed wyjątkowym wyzwaniem, jego stare pióra i zużyty dziób utrudniają przetrwanie. Zamiast jednak poddać się, orzeł szuka bezpiecznego miejsca, gdzie wyrywa sobie stare pióra i ściera zużyty dziób o skały. Ten bolesny proces jest niezbędny, by odrodził się silniejszy i gotowy do dalszego lotu. Czy w naszym życiu duchowym nie dzieje się podobnie? Ile razy musimy odrzucić to, co już nam nie służy, zmierzyć się z bólem rezygnacji, by móc narodzić się na nowo, silniejsi i bliżsi boskości. Być może teraz stoisz w obliczu swojej własnej burzy. Może to być czas zwątpienia, straty lub lęku przed przyszłością. Ale pamiętaj o orle, on nie lata pod wiatr bez powodu. Wie, że ponad chmurami i burzą czeka na niego czyste niebo. W życiu duchowym wyzwania zapraszają nas do tego samego, do wzniesienia się ponad chaos, gdzie czekają na nas pokój i jasność. A ty? Jak stawiasz czoła burzom swojego życia? Czy wykorzystujesz przeciwne wiatry, by się wznieść, czy pozwalasz, by trzymały cię przy ziemi? Pamiętaj, skrzydła masz w sobie. Masz moc, by przezwyciężyć każde wyzwanie, jeśli znajdziesz w sobie odwagę, by otworzyć serce i zaufać większemu planowi. Podobnie jak orzeł, każdy z nas ma w sobie zdolność, by wznieść się ponad trudności, przemienić ból w siłę i odnaleźć w przeciwnościach drogę do własnego duchowego wzlotu. Sowa to coś więcej niż ptak nocy. Jest głębokim symbolem mądrości, tajemnicy i introspekcji. Gdy świat zasypia lub wycofuje się w obliczu ciemności, sowa budzi się czujna i gotowa zmierzyć się z tym, czego większość woli unikać. Jej oczy, zdolne widzieć nawet w najgłębszym mroku, przypominają nam, że w ciemności kryją się prawdy, które może odkryć tylko ten, kto odważy się stawić czoła nieznanemu. Na duchowej ścieżce często napotykamy okresy ciemności, chwile zwątpienia, smutku lub samotności, które zdają się nas oślepiać. Ale sowa uczy nas, że ciemność nie jest końcem, to brama. W ciszy nocy, z dala od zgiełku świata, jesteśmy zapraszani, by usłyszeć głos Boga. Tak jak sowa wykorzystuje noc, by polować i przetrwać, tak i my możemy użyć momentów introspekcji, by odnaleźć odpowiedzi i siłę, które trudno dostrzec w blasku dnia.
Oczy sowy fascynują. Zdają się widzieć nie tylko to, co widzialne, ale także to, co ukryte. W duchowym życiu symbolizują zdolność patrzenia poza pozory, dostrzegania tego, co skrywa się za maskami i iluzjami. Jak często dajemy się zwieść temu, co wydaje się prawdziwe, lecz w rzeczywistości jest tylko cieniem tego, co naprawdę ważne? Sowa uczy nas, by patrzeć z jasnością nie tylko oczami, ale też intuicją, tym wewnętrznym głosem, który szepcze prawdy, gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Jezus wielokrotnie w swoim życiu szukał ciszy i odosobnienia, by połączyć się z Ojcem. Przed ważnymi decyzjami usuwał się na modlitwę, z dala od tłumów i chaosu świata. Podobnie jak sowa, która rozkwita w spokoju nocy, jesteśmy zaproszeni, by znaleźć mądrość w ciszy. To właśnie tam przemawia Bóg, odpowiada wszechświat, a nasze wątpliwości zaczynają się rozpraszać. W dzisiejszym hałaśliwym świecie, gdzie nieustannie rozpraszają nas powiadomienia, hałas i zewnętrzne wymagania, lekcja sowy staje się jeszcze bardziej cenna. Zaprasza nas, by wyłączyć świat na zewnątrz i pielęgnować wewnętrzną ciszę. Prawdziwa mądrość nie kryje się w tym, co słyszymy od innych, lecz w tym, co odkrywamy w sobie. Kiedy ostatni raz byłeś w ciszy, po prostu słuchając, co ma do powiedzenia twoja dusza, podobnie jak sowa, która obserwuje z cierpliwością i uwagą, zanim podejmie działanie, również my jesteśmy wezwani do praktykowania introspekcji. Nie bez powodu sowa jest symbolem mądrości w tak wielu kulturach, od mitologii greckiej, gdzie reprezentuje Atenę, boginię mądrości, po tradycję rdzennych ludów, gdzie postrzegana jest jako strażniczka wiedzy przodków. Sowa uczy nas, że mądrość nie jest czymś, czego szukamy na zewnątrz, lecz czymś, co budzimy w sobie w ciszy, refleksji i konfrontacji z własnymi cieniami. Jednak stawienie czoła ciemności wymaga odwagi. Większość ludzi boi się nieznanego, woli komfort światła, nawet jeśli to światło oświetla jedynie powierzchnię. Sowa przypomina nam, że to w ciemności odnajdujemy prawdziwe światło, to, które pochodzi z naszego wnętrza. Podróż duchowa, podobnie jak podróż sowy, jest cicha, często samotna, ale głęboko transformująca. Podobnie jak sowa, jesteśmy wezwani do przebudzenia w nocy, do odkrycia tego, co ukryte i do zaufania naszej zdolności dostrzegania światła nawet w cieniu. Na duchowej ścieżce cisza jest złotem, a introspekcja drogą do prawdy. Słuchaj, obserwuj, a odkryjesz więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. A teraz przejdźmy do kolibra, małego, zwinnego ptaka, który zdaje się łamać wszystkie prawa natury. Jego skrzydła, poruszające się z niezwykłą szybkością, sprawiają wrażenie, jakby unosił się w powietrzu, tańcząc z gracją.
Koliber oferuje nam wyjątkową perspektywę, lekkość bycia tu i teraz. Bez dźwigania ciężaru przeszłości czy zagubienia w niepewności przyszłości, żyje chwilą obecną, czerpiąc radość z każdej odwiedzanej kwiatu. Tak jak koliber zadowala się drobnymi łykami nektaru, tak uczy nas, że szczęście nie tkwi w wielkich osiągnięciach, lecz w małych momentach piękna. Nie potrzebuje całego pola kwiatów, wystarczy mu jeden. Nie leci w poszukiwaniu najwspanialszych widoków, znajduje radość w tym, co jest w zasięgu jego skrzydeł. Czy my w naszym codziennym pośpiechu potrafimy zrobić to samo? Czy też wciąż gonimy za czymś większym, zapominając o docenianiu małych błogosławieństw, które są tuż przed nami? Koliber zaprasza nas do zastanowienia się nad kluczowym aspektem życia duchowego – wdzięcznością. W Ewangelii Mateusza godzina 6:34 Jezus przypomina nam: nie troszczcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam zatroszczy się o siebie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Kropka. Ta wiadomość rozbrzmiewa w tańcu kolibra, który nie martwi się tym, co nadejdzie. Uczy nas, że życie chwilą obecną jest aktem wiary, zaufania, że każdy dzień przyniesie to, co potrzebne i że piękno można znaleźć nawet w tym, co proste i skromne. Być może największą lekcją, jaką daje nam koliber, jest to, nie liczy się wielkość tego, co masz, lecz to, jak bardzo to doceniasz. Wspólny posiłek, zachód słońca, uśmiech ukochanej osoby, te chwile, często uważane za zwyczajne, są prawdziwym nektarem życia. Czy żyjemy z taką lekkością? Czy też jesteśmy tak zajęci dążeniem do kolejnych wielkich celów, że zapominamy, by delektować się teraźniejszością, podczas gdy biegniemy, by dotrzymać terminów, odpowiedzieć na wiadomości czy osiągnąć kolejne cele? Koliber rzuca nam wyzwanie, by zwolnić. Przypomina, że życie nie jest wyścigiem, lecz tańcem. Tańcem, w którym każdy krok, każda chwila ma znaczenie. Czy potrafimy się od niego nauczyć, pozwalając sobie na chwilę zatrzymania, wzięcie głębokiego oddechu i bycie w pełni obecnym tu i teraz? A ty? Czy znajdujesz radość w drobnych rzeczach? Czy może dajesz się pochłonąć codziennemu pośpiechowi, zapominając, że szczęście jest w chwili obecnej? Może nadszedł czas, by się zatrzymać, rozejrzeć wokół i odkryć, że tak jak koliber, możesz tańczyć od kwiatka do kwiatka, celebrując piękno, które już istnieje w twoim życiu. Ptaki pokazują nam różne ścieżki do pełniejszego życia. Siła orła uczy nas stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i celem. Mądrość sowy przypomina, by ufać swojej intuicji i szukać prawdy poza pozorami. Radość kolibra zachęca, by żyć każdą chwilą z lekkością i wdzięcznością. Każdy z nich oferuje nam fragment duchowej układanki, sposób na odnalezienie harmonii w tak złożonym świecie.
To od nas zależy wybór, którą lekcję zechcemy wprowadzić do swojego życia? Który z tych skrzydlatych przewodników inspiruje Cię, by wznieść się wyżej, patrzeć dalej lub żyć z większą lekkością? Odpowiedź kryje się w Twoim sercu, wystarczy, że go posłuchasz. A teraz chcę wiedzieć, z którym ptakiem utożsamiasz się dzisiaj najbardziej? Podziel się swoją refleksją w komentarzu, bo Twoje przemyślenia mogą zainspirować innych do odnalezienia drogi do światła. Jeśli podobała Ci się ta duchowa podróż i chcesz odkrywać więcej tajemnic, jakie natura ma nam do zaoferowania, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje tej wiadomości, i zasubskrybuj nasz kanał. Razem odkrywamy sekrety, które łączą duszę, wiarę i wszechświat wokół nas. Do następnego razu. Niech każdy moment Twojego dnia będzie pełen słodyczy i lekkości.